Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk, a gra ze mną
Twój przyjaciel najlepszy, którego lubisz i szanujesz, tak jak ja ciebie.
Vuder depcz gówno zagryty.
Raz również drugi raczej znajomy niż przyjaciel, bo znamy się za krótko, Michciu.
I drugi. Drugi, tak. Michciu.
A Franek to mój przyjaciel. Prawda, Franek?
Tak, tak.
Potwierdź. No, wiedziałem, że mnie lubisz.
Tak. No i ja jestem też jogurtem, także...
O, jogurtem.
<laughs>
Jogurt.
Ale może nie przeterminowanym, ale może jest przeterminowany, nie wiem. W każdym bądź razie mam dużą chrypę, więc...
Weźcie dołączcie na voice chat na tej grupie.
Nie, nie, nie dołączymy.
Nie, bo teraz gra, jesteśmy bardzo zajęci.
Zabiłem dzbana. <laughs>
Dzbano jest. Zajęty kibel jest, proszę państwa, więc nie ma. Nie ma. Nie! Gdzie on poleciał?
Zabiłem beta.
Oj, serio, muszą być dwóch.
Dwóch, zawsze dwóch ich jest.
Kurde, mogłem się usunąć do przepaści. On by spadł za mną wtedy. Kurde. A dzban wpadł do dziury. To nieźle. O.
Kurde, bloka trzymam, czemu mnie udusił niby.
No bo się... Kurde, uciekają, no. Nie mogę nikogo dogonić. No aha! Gdzie on poleciał? Jejku, co się tutaj dzieje?
Dupą, dupą w dół poleciał.
Chcę tu zobaczyć twoje imperium przybyłe.
A ja twoje... Nie powiem co. <laughs>
<laughs>
A ja twój piękny głos poszedłem posłuchać.
Znaczy się, mam chrypę, więc nie posłuchasz. Tak za bardzo. Nie? Mam dużą chrypę, więc może nie będę rozmawiał tak dużo.
Czemu? Musisz. Widzowie muszą cię słuchać.
Bo mnie po prostu...
No to będę cię zastępował. O. Więc słuchajcie, Franek chory, więc musicie mnie słuchać teraz.
Znaczy się chory, no tylko chrypa mnie jakaś wybrała, zabrała.
Zabrała cię w mrok cię zabrała.
Ćmok, kurde.
W amok.
Ćmok, amok.
A w amok ciemności.
Tutaj jest. Nie? Jejku. Impuls skanujący, co? No, dlaczego jeden A, sam se spadł po prostu. Dzbana bijemy, dzbana rozbijamy.
Zabiłem dzbana. <laughs>
Rozbiliśmy dzbana.
Kylo szybszy od Rena. Kylo szybszy od Jody, co ja pierdzielę. No.
Co? Co ty?
O nie, Phasma tu idzie.
Ale ty, bo Vader jeszcze nas odwiedził.
Zabiłem Puta.
O! Tylko się przewrócił?
Ja tu chciałem jąderkiem wygrać, a spadłem w przepaści.
Serio? O! Pomocy Vader mnie na dół. O. Jaka była śmieszna scena.
Zabiłem dzbana po raz kolejny.
Jaka śmieszna scena była. Vader.
Vader machał ci patykiem?
Nie, Vader mnie na pałę nawalał, skończyła mu się stamina i ja go zabiłem już. No tak wyglądało. Bardzo śmieszne to było, scena bardzo taka.
Kto spadł?
O, ja nie spałem, dzbana zabiłem za to. O. A drugi dzban wyleciał. O nie, ej, co jest, halo?
Ej, ty o mnie mówisz? A śmieję się ze mnie, bo też...
Nie, wiem, no. <chuckles>
Nie z ciebie, był z ciemnej strony dzban. O, drugi. Ty nie grasz przecież w ciemną. Nie? Grasz czy co? O, jak poleciał ładnie. Tylko że no, nie wyleciał. Kurde, ale... Kurde, paruje sobie ładnie. Mol.
Zabiłem dzbana.
Ej, ale Mol <laughs> poleciał. Kurde. Tak, <clears throat> to akurat nie była jego wina, to była wina gry, ponieważ Mol ma niestety taką tendencję, że nie rzuca się często w dobrą stronę, kiedy wykonuje to.
Kurna.
Mamy 4 przeciwko 2. 2.
Kiedy wykonuje swoją szarżę, nie?
Oje.
Maul nie zawsze
Zabiłem dzbana. Przepaść.
idzie w tym kierunku, co chcemy, nie? Mol, no nie?
Ej, Yoda, pomacham ci patykiem.
A ci...
Twoim zieloną pałą ci pomacham.
<laughs> A ja ci pomacham tym, łapką zieloną.
Łapką?
No. Ty nie wyleciał, no. Chociaż jeden. Pokémon, dawaj Pokemona. Tu jest jeden dzban. O.
A mały też dzban, musimy go zabić.
<laughs> Ty.
Zabiłem dzbana. <laughs> Obecność.
Powiedział do mnie Kylo, że jestem zasuszony. Zasuszony relikt. Zasuszony. Wiesz? O, spadłem. <clears throat> Czekaj. Zabity. Uuu, elegancko.
O, jeszcze trzech, trzech, o kurde.
Kurde, gdyby...
Ale teraz killstreak nabiłem czterech. Wow. Czterech Pokemonów pokonałem. Aha.
Pokemonów? A czemu Pokemonów? Tytanów.
Bo tu jest o Duku Pokemon na przykład.
Nie, on jest tytanem.
Tytanem pracy.
Nie, tytanem pracy kuźwa.
<laughs> A kim, kurde.
Tytanem kolosalnym.
Tytanem Koloseum. Z Koloseum, nie?
Kolosalnym.
Koloseum.
Dobrze. Panowie, ja
No.
Zaraz.
dziękuję. Potrzebuję przerwy.
Aha.
Będę za jakieś 20-40 minut.
I jeszcze raz, kurde, Franek herezja. Jeszcze raz Franek herezja, to odpalę dudnienie zaraz.
Bywajcie. Cześć, cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Chyba ty.